Witam serdecznie w studio nagrań Dolnośląskiej Biblioteki Pedagogicznej we Wrocławiu. Zapraszam na film z serii Uczymy się razem. Tematem pierwszego filmu są kierunki geograficzne. Przedstawię główne kierunki geograficzne. Kierunki geograficzne to niezmienne kierunki, które można wyznaczyć w terenie. Dzięki umiejętności wyznaczania kierunków, mając mapę, nie zgubisz się w lesie, mieście ani na morzu. Wszędzie kierunki świata są takie same: północ, południe, wschód, zachód. Można zapisać skrótami kierunki P, Ł, N, północ, P, Ł, D, południe, W, S, H, wschód, Z, A, H, zachód. Na świecie używa się skrótów z języka angielskiego. N, północ, S, południe, E, wschód, W, zachód. Mapy są rysowane zawsze zgodnie z kierunkami geograficznymi. Północ jest na górze, południe na dole, zachód po lewej, a wschód po prawej. Kiedy masz mapę, a nie wiesz, gdzie jesteś, wystarczy, że wyznaczysz kierunki świata. Dzięki temu będziesz wiedział, jak ułożyć mapę względem terenu. Omówię sposoby wyznaczania kierunków świata. Pierwszy za pomocą słońca. W samo południe o godzinie 12 cień jest najkrótszy. Wtedy słońce może pomóc wyznaczyć kierunki świata. Stań tyłem do słońca, abyś widział swój cień. Twoja głowa wyznacza północ, twoja prawa ręka wschód, lewa ręka zachód, a nogi południe. Jednak ten sposób jest dobry tylko, gdy jest bezchmurnie i tylko o godzinie 12. Drugi za pomocą obserwacji przyrody. Jeśli jest pochmurny dzień, możesz poszukać mchu na głazach lub drzewach. Zawsze rośnie od strony północnej. Kiedy widzisz samotne drzewo, to będzie miało krótsze i cieńsze gałęzie od strony północnej. Kiedy znajdziesz mrowisko, sprawdź, z której strony jest bardziej spadziste. W tym kierunku jest północ. Trzeci, za pomocą kompasu. Urządzenie, które pozwala określić kierunki świata, nazywa się kompas. Należy go położyć poziomo na płasko i nie ruszać nim. Ponieważ Ziemię otacza pole magnetyczne, zawsze będą się na planecie przyciągać odwrotne siły magnetyczne. Magnetyczna igła w kompasie jest przyciągana przez pole magnetyczne Ziemi. Zawsze czerwona igła będzie wskazywała północ. Wtedy łatwiej jest określić pozostałe kierunki. Czwarty, za pomocą gwiazd. Jeśli jest noc, a my nie mamy latarki, żeby oświetlić kompas, na pomoc przyjdą nam gwiazdy. Ponieważ Ziemia kręci się wokół Słońca po orbicie, to w ciągu roku widzimy gwiazdy z innej strony. Wyjątkiem jest gwiazda polarna lub gwiazda północy. Jest dla nas prawie nieruchoma na niebie. Aby ją odnaleźć, poszukaj najpierw gwiazdozbioru Wielki Wóz. Znajdź dwie gwiazdy z tyłu wozu. Przestrzeń pomiędzy tymi gwiazdami będzie odcinkiem. Odlicz 5 takich samych odcinków. Na końcu będzie widoczna bardzo jasna gwiazda. To gwiazda północy. Wyciągnij rękę w kierunku gwiazdy północy i opuść ją pionowo. Kierunek północny wyznacza twoja ręka.
Zaprezentuję, jak wyznaczyć kierunki pośrednie. Kiedy wyznaczysz główne kierunki geograficzne, łatwiej będzie określić, gdzie są kierunki pośrednie: północno-wschodni, południowo-wschodni, południowo-zachodni, północno-zachodni. Zapamiętaj, są cztery główne kierunki geograficzne: północ N, południe S, wschód E, zachód W. Kierunek północny można wyznaczyć przy pomocy słońca, kompasu, gwiazdy polarnej oraz obserwując mech na drzewach, mrowisko lub samotne drzewa. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów oraz do subskrybowania naszego kanału. Do usłyszenia!